Zapraszam Was do pierwszej lekcji z naszej nowej serii. Będąc w kraju niemieckojęzycznym, pracując tam jako opiekun bądź opiekunka osób starszych, musimy również um, odnaleźć się w różnych miejscach, na przykład w aptece. I dzisiaj właśnie powiemy sobie o takich słówkach, pytaniach i zdaniach przydatnych podczas zakupu lekarstw. In der Apotheke, czyli w aptece. Ich bin in der Apotheke, jestem w aptece. Ich habe verschiedene Medikamente. Mam różne lekarstwa, bo tak ogólnie możemy nazwać e, wszystkie e, lekarstwa i to jest bardzo bezpieczne słówko, by powiedzieć, a ich möchte dieses Medikament, chciałabym to lekarstwo. E, ale oczywiście my możemy sobie mm, te lekarstwa e, nazwać też inaczej. To na przykład jest e, das ist ein Hustensaft, czyli to jest e, syrop na kaszel. Das ist der Hustensaft. Das sind die Tropfen. To są krople. Die Tropfen, krople. Oczywiście rozróżniamy Nasentropfen, Augentropfen, Magentropfen, czyli krople do nosa, krople do oczu, krople na żołądek. Das ist eine Salbe, das ist die Salbe, czyli to jest maść. Und das sind die Tabletten, czyli to są tabletki. Pierwsze nasze zdanie, jakie możemy powiedzieć w aptece, to na przykład Ich möchte einen Hustensaft kaufen. Chciałabym kupić jakiś syrop na kaszel. Albo Ich möchte etwas gegen Husten, czyli chciałabym coś na kaszel. No właśnie, możemy właśnie poprosić e, farmaceutę, e, by podał nam coś na coś. Jak wtedy to powiedzieć? Mówimy ich möchte etwas, chciałabym coś, chciałbym coś, gegen, czyli na, przeciw czemuś, gegen Magenschmerzen, czyli e, na bóle żołądka. Gdy już farmaceuta poda e, nam lek, e, o który prosiliśmy, możemy e, wtedy dopytać o szczegóły. Na przykład wie oft sollen die Tabletten verabreicht werden, czyli jak często e, powinny być przyjmowane te tabletki. I możemy usłyszeć na przykład zweimal täglich, dwa razy dziennie, dreimal täglich oder viermal täglich. Wiemy, na co jest ten lek, wiemy, jak często możemy go przyjmować. Możemy również dopytać o ewentualne e, działania uboczne, czyli Nebenwirkungen. Nebenwirkungen to właśnie działania uboczne i możemy dopytać, welche Nebenwirkungen hat das Medikament, czyli jakie działania uboczne ma to lekarstwo. I możemy na przykład usłyszeć mögliche Nebenwirkungen sind Schlafstörungen, Hochdruck und ein erhöhter Blutzuckerwert. Czyli działaniami, możliwymi działaniami niepożądanymi są zaburzenia snu, wysokie ciśnienie, czy też podwyższona, podwyższony cukier we krwi. To są zazwyczaj takie pytania i odpowiedzi, e, które możemy usłyszeć, które możemy zadać właśnie podczas zakupów w aptece. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnej lekcji.